Etka?
Aha, dobra, dobra.
Etka? Etka tutaj?
Dobra, dawajcie szybko, Edka, jak coś. Masz rację, Michał.
Ja przed chwileczką też tutaj licytowałem.
No ja będę ci klaskanie teraz taką. Okej, jak mi sukienka pozwoli na to.
Czyli tam po prostu po tym pierwszym refrenie jest jeden jakby obrót i potem jest to Everybody wants to, tak?
Dobra, słuchajcie, bo jeszcze, bo muszą jeszcze jedni muszą Dobra?
Dobra.
Już, już. No.
Jakbyście pyk, pyk. Rafał pojechał z Andrzejem po wieszaki do kantoru.
I co, ten niemiecki może być?
Może być, dobrze, dobrze słychać, dobrze się śpiewa.
Może być. O, i to? Właśnie, to musimy.
Także wszystko super dzisiaj.
Ładny?
Roxy, można cię prosić?
Czy jest coś widzę?
Bo coś będzie innego. O, posłuchaj. Właśnie,
No to jest dla ciebie właśnie.
Ale przecież to jest tekst tej piosenki, to
Tak, to dla Janki, dla Roxany.
której?
No jasne.
A której piosenki? Co to za tekst? Co to za tekst?
Chodź, Roxana, chodź, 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 chodź.
A to nie jest scenariusz? Ja myślałem, że to scenariusz jest.
Będziesz widziała. Pozaznaczacie sobie zaraz, dobra? Dobra, proszę. To jest, gdyby coś się miało wydarzyć, tak? To jest pani naczelnik, powiedz dzień dobry pani.
Nie pani naczelnik.
Kierownik, przepraszam.
Nie, nie naczelnik.
Pani dyrektor.
Beata. Kierownik Beata. Beata. Jakiś naczelnik. Będę zjadała ciacho od naczelnika. Że ja to jest z tego.
Jest. W tym się przedstawiamy dyrektor sceny. Tak.
Dobra, stawajcie tutaj i jesteśmy, dobra?
Jest, każdy z funkcji się wystawiamy. Tak. I co, dobrze będzie?
No ja widzę.
Gdzieś. Też będziesz śpiewała? Nie, na scenie. Oj, co się dzieje?
To ja. Eins, zwei, drei. O, ten niemiecki. Może pan na niemieckim?
Ja?
Tak, ja.
Ja? Natürlich.
Natürlich. Jawohl.
Gern.
Tak, gdzieś pan idziesz? Siku?
Czekaj, bo nie.
Nie.
Co muszę tu podłożyć coś pod ten, bo te kartki się załamują i nic nie widać.
To nie, to trzeba zakleić. Taśmą zakleimy. Czekaj, czekaj. Jak co, to zakleimy taśmą, żeby ona... Nie, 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 ruszaj.
O, damy taśmę, wiesz? Jak chcesz, żeby to napisane było. Słuchaj, twoje będzie ten pisek, a pana Janusza będzie... Nie, ja dam drugi pisek, bo wziąłem dwa pisaki, wiesz?
Jeden wers. Tak.
Dobrze, możemy? Tak?
Tak.
Miliony kropel w masie olbrzymiej złączyły okrutne siły. I jak szalone, szukając ujścia, przez miasta i wioski się wiły.
Ten wodny potwór po cichu w nocy dopadł lewina granic. Stworzył jezioro z tysiącem dachów, człowieka znów mając za nic.
Dzień coraz krótszy, opadły liście. Kalendarz czekał na jesień. Woda przelała wały na Nysie. Nie tak miał wyglądać ten wrzesień. Fala znaczyła ślady na mapie. Ludzi odcięło od świata.
Łzy zastąpiły radość ze słońca w ostatnim tygodniu lata.
Wojsko, strażacy, ewakuacja, szalona bitwa z pogodą. Wtorek ukazał ogrom powodzi. Gmina była pod wodą.